Hej, tu Cezar. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam moje mainy, cele i obstawienia na zbliżające się Mistrzostwa Polski w speedcubingu. Zaczynajmy. Tak więc zacznijmy od moich mainów. Biorę udział w sumie w 9 konkurencjach, które mam tutaj rozłożone. W Pyraminxie będę używał Pyraminxa Bell od X-Men Design w wersji pierwszej. W Square'ze Yuxin Little Magic Magnetic, 2x2 YJ MGC, oryginalne, stare, OH Meilong magnetyczny, Megaminx Diane V2 magnetyczny, do czwórki AOSU WRM, 3x3 dwoma rękoma normalnie WRM 2021, Clock od Chi magnetyczny i Skewb oczywiście Gun Enhanced magnetyczny. Jeżeli chodzi o moje cele na te zawody, to tak naprawdę mam cele tylko w 4 konkurencjach. W OH, jako że mało jest zawodów w Polsce z właśnie układaniem 3x3 jedną ręką, a mam cel, aby w tym roku zrobić średnią poniżej 20 sekund na zawodach, to chciałbym wykorzystać te mistrzostwa, żeby to zrobić, więc to jest mój cel w tej konkurencji. W Megaminxie zrobić średnią sub 1, już się starałem to zrobić na ostatnich zawodach w Szczecinie, tam mi się minimalnie nie udało, więc mam nadzieję, że tym razem się uda. W 3x3 ogólnie cel mam, aby w tym roku zrobić średnią sub 10, ale patrząc na to, ile ćwiczyłem tą kostkę, to myślę, że może być ciężko to zrobić na tych zawodach, dlatego mój cel to jest bezpiecznie dotrzeć do drugiej rundy, najlepiej takie solidne sub 11 średnia w obu rundach i będę zadowolony. No i oczywiście Skewb, czyli moja główna, najważniejsza konkurencja. Nie nastawiam się na żadną średnią, przede wszystkim mnie miejsca obchodzą. No i tutaj chciałbym znowu stanąć na podium, upewnić swoją pozycję na tym podium, najlepiej obronić wicemistrzostwo. Oczywiście fajnie by było, jakby udało mi się wygrać, ale wiem, że będzie to na pewno bardzo trudne i jest to nieprzewidywalna konkurencja, więc nie chcę się na nic nastawiać i podium jest tym moim głównym celem. A jeżeli chcecie zobaczyć, czy uda mi się osiągnąć te cele, to zachęcam Was do zaobserwowania mnie na Instagramie, gdzie będę na bieżąco wrzucał wyniki z zawodów.
Hej, krótki przerywnik, bo właśnie oglądam premierę wywiadu ze mną na kanale Adama Gottschola i rozmowa wyszła nam naprawdę niesamowita, więc koniecznie Was zachęcam do sprawdzenia tego filmu. Oczywiście link w opisie znajdziecie, no i już nie będę więcej przedłużał, lecimy dalej z materiałem. Tak więc przechodzimy już szybko do obstawień. W 3x3 no na pewno wygra Tymon. Ciekawsza walka myślę będzie dalej na podium. Tutaj myślę na pewno Szymon, Łukasz, Michał Rzewuski, nie wiem jak będzie dysponowany po takiej przerwie, ale jest tu naprawdę dużo osób, które będą mogły chcieć zaatakować podium w 2 na 2. Akurat myślę, że Magda Pabisz wygra, takie mam przeczucie, ale to też jest szybka konkurencja, więc tu naprawdę bardzo wiele może się wydarzyć. Jak widać, jest aż 10 osób ze średnią sub 2 i tak naprawdę ktokolwiek z nich może to wygrać. 4 na 4 wygra Tymon, tutaj myślę bez dwóch zdań. 5 na 5 to samo, 6 na 6 i 7 na 7. Tutaj myślę Tymon będzie jak ściana, nie do zwyciężenia. W 3 na 3 bez patrzenia, moim zdaniem Adrian Dębski obroni tytuł z zeszłego roku, ale tutaj też może być ciekawie, no bo ten element DNF-ów, tripelki jest bardzo, no jest trochę losowy i może to być naprawdę dużo ciekawych rzeczy się dziać. FM, tutaj myślę Radomił Baran ostatnio pokazywał, że bardzo dobre wyniki robi i myślę, że to on zostanie mistrzem Polski. OH, myślę, że Karol Zakrzewski nie obroni tytułu i wierzę, że Michał Pleskowicz mimo takiej przerwy wygra to. Tak, Megaminx, tutaj Jan Zych moim zdaniem obroni tytuł, ma... No i tak naprawdę tylko Magda mogłaby mu zagrozić, a myślę, że mimo wszystko Janek jest w lepszej dyspozycji i technicznej, i mentalnej. W Pyraminxie tutaj już myślę, że Tymon nie obroni swojego tytułu i myślę, że Piotrek Olszewski może to wygrać, bo jest naprawdę w świetnej formie w tym sezonie i tu myślę, że jest duża szansa, żeby wygrał. Jeżeli nie on, to myślę, że Kuba Hipszer, że w tym roku może mu się udać także wygrać to. Klok, Hubert Hanusiak, moim zdaniem bez dwóch zdań jest najlepszym klokerem i tym razem myślę, że to on zostanie mistrzem Polski.
Skewb, mam przeczucie, że Michał Krasowski nie obroni tytułu i dlatego myślę, że Łukasz Budliga może wygrać, bo Michał Rzewuski jest trochę niewiadomą po tej swojej przerwie, a ze mną to też może być różnie. Nastawiam się, jak już mówiłem, nastawiam się przede wszystkim na podium, więc przy tym zostaję. Myślę, że Łukasz może w tym roku wygrać. Square One to Michał Krasowski, tutaj bez zastanowienia. To samo 4x4 i 5x5 Adrian Dębski, tutaj też myślę nie ma się nad czym więcej zastanawiać. I Multiblinda wygra Krzysztof Bober, moim zdaniem. No i to będą wszystkie moje obstawienia w takim razie. Tak więc to będzie na tyle w tym odcinku. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jakie są wasze mainy cele i obstawienia na te zawody. Możecie zaobserwować kanał, jeżeli nie chcecie przegapić średnich z tych zawodów, aby zobaczyć, jak mi poszło. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Tak jak już wcześniej mówiłem, możecie mnie zaobserwować na Instagramie, aby śledzić moje wyniki na bieżąco. Cezar_Cube, link w opisie. Oraz dołączyć do kanałowego serwera Discord, do którego też macie link w opisie. Tak więc to będzie na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia na Mistrzostwach Polski. Pa!